Takie dziwne to zachowanie gołąbka, bo przeważnie troszeczkę, może to samiczka, bo taka malutka. Ja tu może ją nazwę targusia. Przeważnie gołąbki korzystają z podwyższenia, lubią siedzieć na podwyższeniu. Trochę zjadła, chyba tych lepszych ziarenek. Ja tu nie chciałam popełnić jakiegoś błędu, żeby tu za dużo się nie najadła łapczywie, czy musiałam wyjść na chwilę. No, akurat tutaj z tej strony widać to oczko prawe, a lewe, że ona tak przymyka, to może to jest, może tam została dziabnięta w to oczko, czy coś takiego. Może to być targusia, czy targuś, nawet od słowa, no kupiona na targu, ale może być nawet od słowa targowania się, bo jest tak gadatliwy gołąbek. Jak ja tylko w rękę wzięłam gołąbka, od razu się odezwał. Chciałam pozdrowić pana, którego spotkałam na targu z gołąbkami pocztowymi i który poznał mnie. Po głosie powiedział, że mnie poznaje. Ładne miał gołąbki do sprzedania. No a tutaj ten pan, od którego kupiłam tego biedaka, no to ma tam więcej gołąbków, jakichś takich właśnie z obrączkami, ale no ten był taka sierotka i kupiłam biedaka, wykupiłam go tam z tej niewoli, żeby tak, no tak bym chciała, żeby gołąbeczek doszedł do sił, jakoś tak wydobrzał i ja bym go, on teraz się pierzy jeszcze, ja bym go wypuściła, bo to jest pocztowy gołąbek, on sobie poradzi. No tutaj jeszcze jest ciekawa sprawa, że ma obrączkę niebieska, to no nie wiem, który to jest rok. Ta obrączka jeszcze jest troszeczkę tam ubrudzona, muszę ją wytrzeć i poświęcić czas, a tutaj tego czasu mam naprawdę mało, po tygodniu mam tyle zaległości z różnymi rzeczami. Troszeczkę muszę tu poogarniać, więc tak, gołąbeczek niech sobie odpoczywa. Ja będę patrzeć, co tu się dzieje, jak z jedzeniem, piciem, jakie te kupy jego. Coś go dręczy, biedaka, coś go dręczy, bo taki, no, na tym pierwszym filmiku widać, w jakim on stanie w klatce siedział. Nawet dzióbek oparł o klatkę, nie ma siły tej głowy do góry trzymać, biedny.
Już tak kiedyś widziałam gołąbeczka, to nie był w dobrym stanie. Tak dziób na klatce. No nie, ja nie wiem, czy mi się uda go tu uratować. I teraz taki właśnie znak zapytania, co robić. No ale żeby cokolwiek robić, to muszę tutaj właśnie zobaczyć, jak on będzie się zachowywał i jakie te kubki i tak dalej. To już następny filmik, to już podam numer obrączki, już tu sprawdzę. I takie informacje, jak on się czuje, czy je i tak dalej. Ładnie się odzywa gołąbeczek czy gołąbeczka. I te, nie wiem, czy to tak mu się układają, te paznokietki. Jakoś tak dziwnie mi się wydaje, że one tak na bok leżą. Już będę odczytywała obrączkę. Ona jest trochę zamazana, bo wiadomo, że tam więcej gołąbków było w jednej. Ale taki rozmowny, taka rozmowna, ja to na Targusia chyba ją nazwę, taki rozmowny gołąbeczek, pokaż się, kochany. Będziemy czytać obrączkę, ja wyjmę tutaj, przeczytam obrączkę, napiszę. Gołąbeczek się tu, już sprawdzona obrączka. Tak się odzywa, tak się odzywa, kochany. Już obrączkę piszę, niebieska. 21 rok. 21 rok. To musi być samiczka, no taka malutka, no niemożliwe. Bardzo mały gołąbek, jeszcze teraz się pierzy, to chyba raczej samiczka taka mała. No, żeby tu wszystko było dobrze. Na razie nie dałam dużo jedzenia, żeby tu już właśnie tak jak mówię, popełnić, nie za bardzo nie nakarmić gołąbka. Co tam, kochana Targusia? Targusia malutka. Odpoczywaj sobie. Już tu ci nie będę cię niepokoić, sobie odpoczywaj. Tak.